Beat, jak ja bitu zapomniałem. No, idziemy. Kasjerka. Odkąd zobaczyłem kasjerkę, nie dała mi paragonu. Później się zesrała w majty, bo jednemu klientowi nie dała pierogów. Później dała mi kapustę do zjedzenia. Później ją zjadła, a ja sobie poszłem. Przez kasjerkę zesraną, zesraną oszalałem. Bo kibel był tuż obok, a ja co? Nie wydała mi paragonu. Później sobie kupuję żelki, a ona rzuca nimi. Bo powiedziała, że tylko gotówka. No i kasjerka wyrzuciła komputer przez okno. Później klawiaturę rozwaliła, tańcząc przy niej jak stara baba. Nauczyła matematyki jakiegoś bobasa, który rozwiązywał tabliczkę mnożenia, jedząc chupy. Jo, kurde.